Fame M M A dziewięć, jest ze mną Marta Rentel, pseudonim operacyjny martirenti.
Zgadza się wszystko, to ja. Dzień dobry.
Powiedz, jak się tutaj dzisiaj czujesz?
E, na początku się zestresowałam, bo mi się przypomniała moja walka, bo jednak to było dokładnie w tym samym miejscu, ale no totalnie na luzie dzisiaj, ja nie jestem tam pod lupką, więc ja jestem...
Dlaczego się stresowałaś?
Czym? Jak tu weszłam? No mówię, bo mi się przypomniała walka ostatnia.
No tak, ale już po walce, to czym się tu stresować?
No a czemu? No, bo to było takie, em, za bardzo się zaangażowałam. Takie, tak, takie w psychice mojej.
Za bardzo chciałaś. A czego cię to nauczyło?
Ciężkie. W-, odwagi dużo, y, zyskałam. Mm, i takiej, y, doświadczenia życiowego. Nie, no to było takie i w sumie nie miałam nic bardziej wcześniej stresującego w życiu, więc myślę, że, y, jestem teraz bardziej spokojna też nawet, że mniej się denerwuję i złoszczę.
To medytacji popróbuj.
<laughs> Popróbuję, popróbuję. Chociaż chyba nie mam cier-, nie, nie mam cierpliwości na takie rzeczy, naprawdę.
Nie próbowałaś jeszcze. Okej, a powiedz, y, czy jest w ogóle szansa, że zobaczymy cię ponownie?
Oczywiście. Oczywiście, że jest szansa. Ja po prostu, e, miałam ostatnio, e, raptem dwa miesiące na przygotowanie, a w tym momencie chciałabym na spokojnie się przygotować, nie rzucać wszystkiego i nie robić treningów sześć razy w tygodniu, bo ja robię masę innych rzeczy, tylko po prostu na spokojnie dwa, trzy razy w tygodniu i się po prostu powoli, powoli wkręcić i tak celuję w jedenastkę, dwunastkę.
A jak oddzielasz to życie takie zewnętrzne, czyli show biznes, od takiego życia, kiedy masz czas tylko dla siebie?
Nie mam takiego czasu, mam z tym gigantyczny problem, totalnie nie oddzielam. W ostatnim czasie od ósmej do dwudziestej drugiej cały czas pracuję, robię różne rzeczy i po prostu, no, no jak robot, totalnie. Na przykład, e, dzisiaj teoretycznie, no co, no lightowy dzień, bo pojechaliśmy sobie na konferencję, ale rano też robiliśmy live'a, tutaj jakieś, e, musiałam, e, tam rzeczy poogarniać, no więc cały czas jest praca.
A co ci sprawia przyjemność? Co lubisz robić?
E, sprawia mi przyjemność na szczęście to, co mogę wykorzystać w swoich social mediach, czyli na przykład, e, jak nagrywam jakiś film na YouTube'a, to zawsze staram się zrobić taki film, z którego naprawdę będzie i śmiesznie, i fajnie, że przy okazji ten czas będzie taki jakby fajnie, przyjemnie wykorzystany. E, lubię właśnie to, że trenuję, bo naprawdę nie zmuszam się do tego, bardzo lubię M M A, e, bardzo lubię chodzić na siłownię. Chodziłam też, e, ostatnio trzy miesiące na taniec na róże, więc też jakby robię jakieś takie rzeczy, które mogę pokazać w sieci i są ciekawe i z drugiej strony mogę je zrobić tylko dla siebie.
A jak taniec na róży? Wyzwanie y, dla mięśni głębokich?
Znaczy, to nie jest jakieś takie bardzo męczące, tylko po prostu trzeba mieć właśnie siłę się utrzymać i bardziej lepiej mi wychodziły figury, ponieważ jakby miałam siłę niż te takie tań, tań, tańczenie. No.
Okej, a powiedz mi, z kim ty byś chciała zawalczyć? Czy byłoby to oparte o złą krew, czy raczej o rywalizację sportową?
Y, Ja właśnie o tym, y, myślałam i na pewno chciałabym mieć przeciwniczkę, nie będę ukrywać, bo już to mówiłam wcześniej na wywiadzie, że chcę mieć przeciwniczkę, która mniej więcej zasięgowo jest do mnie podobna. To jest dla mnie ważne o tyle.
Ale mówisz o zasięgowo ramion?
Nie, mówię o zasięgach internetowych, ale zasięg ramion też jest bardzo ważny, więc fajnie jakby była mniej więcej moich gabarytów, wiadomo. E, ale, Na, mm, patrzę też na to, żeby po prostu ta osoba była ciekawa wizerunkowo, prawda?
Mhm.
Ani żeby nie była jakaś bardzo zepsuta wizerunkowo, ani żeby też to nie była osoba, która nic nie robi, nikt jej nie zna, no bo po co mi takie coś?
Mhm.
No to jest jednak fame M M A, więc chcę mieć fame, więc jakby no...
To jak... Tak. To jakbyś miała wybrać takie trzy facjaty, które pewnie leżą właśnie w tych y, rysopisach, to kto by to był?
Okej. No właśnie nie mogę powiedzieć po nazwisku, dlatego że jeżeli powiem tą osobę, no nie mogę, bo jeżeli powiem tą osobę i jakby chciałabym ją zachęcić przez, yy, przez w ogóle federację, żeby jakby na przykład Gola do niej napisał czy coś, a nie żeby to było tak, że ja powiedziałam na wywiadzie, no jakby nie chcę tak robić, ale mam na myśli fajną osobę.
To po pseudonim. Mhm. No ale to jest Fame M M A, no to też można tak, wiesz, wyzwać.
Można wyzwać, ale wydaje mi się, że yy, jeszcze to nie jest i absolutnie nie będę nikogo obrażać, ja w ogóle absolutnie, ale myślę, że to jeszcze nie jest czas, że jakby chcę się, wiesz...
Wiesz, nie trzeba obrażać. Okej. Ale to będzie Fame M M A dziesięć, jedenaście.
No już mówiłam, jedenaście dwanaście.
Okej, jedenaście, dwanaście. Okej, no dobra, no rysopisu nawet żadnego nie chcesz zdradzić.
Rysopis jest taki, że na pewno to nie jest y, osoba, która tylko i wyłącznie y, siedzi w sztukach walki, bo ja też nie ukrywam, że ja nie, nie rzucę wszystkiego i nie będę teraz Martą Linkiewicz, bo po prostu inne rzeczy są dla mnie ważniejsze, więc jest to dla mnie super dodatek z pasji, z hobby jakby i chcę wystąpić i to jest fajne, y, ale no tak jak mówię, no nie stanę się Martą Linkiewicz, bo po prostu nie mam ani na to takiego parcia, ani czasu, więc chcę mieć taką osobę, która też mniej więcej trenuje tyle, ile ja.
Mhm. A Jessie Mercedes? Kojarzysz?
Yy, blogerka taka, oczywiście.
Tak.
Nie mam pojęcia, czy ona by chciała. Jeżeli tak, zapraszam.
To czekaj, może ja poszukam rywalki.
<laughs> Może możesz mi poszukać, możesz mi poszukać.
Poczekaj, ja, ja tutaj będę si-, siał ferment i będę podpuszczał.
<laughs> Proszę cię bardzo, proszę cię bardzo.
Dobra, będę, będę menadżerem od P R-u.
<laughs> To możesz.
Takiego dobrego, wiesz, bez...
Ja bardzo lubię, jak ktoś mi... Ja mam takie sytuacje, że ktoś do mnie dzwoni i mówi, o, myślałem, że może z nią, z tą zawalczysz. No ale jeszcze nie było takiej osoby, którą bym powiedziała, walczę. A jak Marta Linkiewicz chciała ze mną, nie wiem czemu, ja miałam... Walczę. I mimo, że dostałam najbardziej w papę ze wszystkich osób, które kurwa walczyły, to ja i tak, tak, jakby ja miałam skwaszoną całą papę, ale to, to mnie, to mnie totalnie nie, nie zniechęciło w taki sposób, że jakby, no dla mnie, no ta, co się dzieje w ogóle?
Papę. O, pobili się właśnie.
O, serio oni się biją.
Tam dopiero ktoś dostał w papę.
Oni tam są chyba po alkoholu, że oni tam się biją. A kto się bije?
Wiesz co, tam ktoś dostał w papę.
Kto się bije? Kto, co, kto tam jest w ogóle?
Wiesz co, Michael Jackson, Elvis Presley, jakiś blondyn, yy, Bruce Lee.
Aha. A to jest, wiem, to jest ten Kuba Pospajac. Dobra, o Jezu, wytnijmy to.
A, okej.
<laughs> I'm sorry. W sensie, no, yy, wiem, no, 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 no dobra.
Czekaj, to było naturalne. Naturalna reakcja.
<laughs> Więc, yy, co ja mówiłam, że z Martą Linkiewicz było spoko o tyle, że ona była dla mnie wyzwaniem i ja po prostu jakoś tak ją lubię, no.
Mhm.
Nie wiem. Wiem, że to nie jest powód do walki, żeby, że kogoś lubię, ale po pierwsze ona jest duża zasięgowo i to było też dla mnie fajne, a po drugie ja się bałam, nie wiem czemu, że jeżeli ja nie wezmę tej walki, to na przykład już Fame mnie nie będzie chciał, bo ja obsrałam spodnie, you know.
Okej. Zbroję.
Zbroję, albo no zbroi nie mam, więc spodnie.
Okej, a teraz mam do ciebie takie pytanie życiowe, może trochę refleksyjne, bo wiesz, ciebie śledzi dużo młodych dziewczyn i y, ty tak można powiedzieć Milky Master, Mickey Master, Mickey Mister, twój poprzedni partner.
<laughs>
Jaką miał ksywę?
Nie mogę powiedzieć, bo nie chcę mu robić promo.
Tak, dobrze, dobrze, nie robimy promo, okej, chodź.
Linki Master!
Tak, właśnie coś tam pamiętam, Miki Usmer, Miki Master, coś takiego.
Zajebiste. Nie robimy, nie robimy.
Jasne, nie robimy promo, okej, nie wspinamy się na czyichś plecach, tylko bardziej mi chodzi o to, że jakby wchodzimy w takie życie, gdzie zakochujemy się, celebrujemy tą miłość, jesteśmy przekonani, że to już jest to.
Nie robimy. Tak, pytanie.
I potem nagle są zmiany życiowe, mamy nowego partnera i czy czujesz, że to jest taka więź, yy, że spotkałaś bratnią duszę, że się rozumiecie bez słów, czy po prostu fajne towarzystwo, fajnie się rozmawia? Jak, jak ty podchodzisz do takiego życia?
A, czyli ogólnie pytamy się o moich poprzednich partnerów, w jaki sposób o relacje, tak?
Nie. Tak, nie o poprzednich partnerów, tylko jakby nowy, nowy partner i czy czujesz w- dzisiaj się zakochana, taka szczęśliwa, że to jest taka miłość? Jak ty na to patrzysz?
Ja jestem y, singielką.
A przecież miałaś nowego partnera.
No miałam, ale się rozstaliśmy w grudniu.
W grudniu po południu.
W grudniu przed południem.
Okej, czyli świeża sprawa.
Tak, no ja jestem singielką aktualnie i, i po prostu oczywiście jak jestem w związku, jestem zaangażowana i tak dalej, ale faktycznie ja miałam w, zwią- w życiu trzy związki i jestem o tyle młoda, że ja jeszcze szukam, czego ja potrzebuję, czego chcę, czego wymagam od partnera i fakt, teraz mogę powiedzieć po tych trzech, zwią- trzech związkach, czego szukam, ale po prostu wiadomo jest to, że się nie udaje.
Mhm.
Ludzie też w sieci często mi zarzucają, że ja tutaj, nie wiem, zmieniam chłopaków jak rękawiczki. Kurde, no spójrzmy na siebie, jakby co to za różnica, czy ktoś miał jednego, no jak maseczki teraz, no właśnie.
Powinno mówić, jak maseczki zmieniać.
Ja myślę, że chłopaków mogłam mieć więcej niż maseczek.
Wszystkich najlepiej.
<laughs> Nie no, trz- nie no, trzech miałam, trzech byłam w związku.
Czyli, czyli teraz można się w pani zakochać.
Można się w pani. Jakiej pani? Mam dwadzieścia pięć lat. Ale można, można nie, nie zabraniam, zapraszam. <laughs>
Okej, czyli o- ogłaszamy casting, możecie tutaj.
Tak, możemy zrobić casting na chłopaka. Ja już wiem, czego chcę.
A to takie najważniejsze trzy rzeczy?
Mm, dużo jest rzeczy ważnych, takie naj, najważniejsze, takie siema.
Mhm. Fundamentalne.
Yy, fundamentalne rzeczy bardzo ważne. Dla mnie bardzo ważne jest w mężczyźnie, żeby wiedział, co chce robić i żeby był usatysfakcjonowany ze swojej ścieżki jakby zawodowej, ponieważ yy, ja bardzo...
Żeby czuł szczęście wewnętrzne.
Tak, no bo ja jestem osobą, tak jak mówiłam, ja żyję kompletnie tym światem. Ja żyję kompletnie swoją pracą, żyję z tym światem, no i też, żeby ta osoba akceptowała to, co ja robię, to jest, to jest na pewno bardzo ważne i też y, tutaj, żeby nie było żadnych scen zazdrości czy coś y, i taka raczej wzajemna pomoc niż, niż w stylu nie zrobię ci zdjęcia, bo nie mam humoru.
No tak, najgorsza jest rywalizacja w związku, wtedy jedno drugie zaniża i tak.
<laughs> No, na pewno. No i co jeszcze? Bardzo e, lubię, jak mężczyzna jest e, odważny, czyli po prostu i pewny siebie, to się wiąże, czyli też wie, czego chce. Ja tutaj nie muszę za nim biegać, żeby go przekonać, tylko on jakby...
Lubisz się czuć adorowana.
Oczywiście każdy lubi.
No tak.
<laughs> Oczywiście, ja jestem bardzo dobra w związku.
<laughs> Ale musi być równowaga.
Możemy zapytać mojego byłego.
Dobra, bo wiesz, bo ty... Tak.
Gdzie on jest?
<laughs> Okej, wiesz co?
<laughs>
Byłych do tego nie mieszajmy, bo ja tu zadam ci tyle pytań, że wiesz, zaraz będę, będę wiedział, jak tu podejść do, do tematu.
Zaraz y, godzinny film będzie ze mną, bo ja jestem gaduła.
Tak, dokładnie, więc ja ci... Tak, ja też. Ja za dużo mówię i jeszcze więcej myślę.
Jeżeli chcesz się zwrócić do widzów, podziękować, pozdrowić kogoś, to bardzo proszę.
Oczywiście dziękuję bardzo za, za wywiad. Zostawcie tutaj subika, komentarz yy, i serduszko. Nie, tu się lajki zostawia.
Tak.
Jesteśmy na YouTubie, przepraszam.
To żółwik, bo koronawirus, wiesz. Dziękuję.
<laughs> Mimo że byliśmy centymetr do siebie, do widzenia.
Tak, no właśnie. <laughs>